Zaplecza sklepowego sobie gołąbeczki zrobiły domek i tu jest taki malutki piszczyk, śpi teraz. I ja mu tu pudełeczko położyłam, podniosłam tam gniazdko na to pudełko. A to gniazdko było na ziemi zupełnie. Śpi malutki, a tam jeszcze za, za ścianą jakieś tam piszczą. Tu maleństwo już tak wygląda, ja tutaj kartonik dałam, no w takim pomieszczeniu. Białasek taki śliczny będzie gołąbeczek. Żyje sobie. Takie warunki są jakie są, ale karmią go rodzice i jest, żyje. Ten maluszek to już wychodzi, już taki śliczny, to jest mamusia tego gołąbeczka. Tutaj o. Walczy jak. Kochani, bo tam trochę ziareczek było. Jak przegania to towarzystwo, ja mu tu zaraz wymienię, żeby miał ładnie, żeby miał nowe pudełeczko. Pokażę tego gołąbka. No on rośnie. Ja tutaj cały czas mam dylemat, czy go nie zabrać do domu, bo to jest takie miejsce, no. Nie będę tu dokładnie mówić, gdzie to jest. Ale trochę niebezpieczne dla niego. Ale to wszyscy wiedzą, że jest gołąbek. Raczej większość wie, że jest gołąbeczek. No to może jakoś się tutaj odchowa. Ten maluszek to już wychodzi, już taki śliczny. To jest mamusia tego gołąbeczka. Tutaj o. Walczy jak. Kochani, bo tam trochę ziareczek było. Jak przegania to towarzystwo, ja mu tu zaraz wymienię, żeby miał ładnie, żeby miał nowe pudełeczko. Tutaj jest mamusia tego gołąbeczka, którego doglądam od dłuższego czasu i tak zawsze z sercem na ramieniu, czy on tu przetrwa. No ale no, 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 na ziemi ma to, to gniazdko, miały gołąbki. No jeden niestety tu mm, nie udało się z jednym, yy, no Już tu nie będę szczegółów. A ten drugi, bo to jeszcze były malutkie pisklaczki, ja nawet nie wiedziałam, że... No tak jakby ktoś nadepnął na jajeczko, kochani. Nawet nie wiedziałam, że już tam coś się w tym jajeczku wykluwa. A ten gołąbeczek, to ja myślę, że on na dniach po prostu stąd wyfrunie. O, on już sobie tu ładnie siedzi wyżej. Tak to siedział tylko w tym gniazdku. Ja mu tam wsypuję do tego gniazdka ziareczka. Nie wiem, czy to jest partner, czy może to jest ten, ten biały, to jest może samczyk, a to może samiczka. No tutaj sobie siedzą, wyczyściłam im, zrobiłam im nowy kartonik, ale nie chcę też tak tu ingerować stale. Teraz nasypię im tu różnych ziareczek, takich wzięłam. Więc gołąbulek będzie miał co jeść. No i rośnie sobie, już mi walnął ze skrzydła tu któregoś dnia. No, takie cudo. Teraz to mam nadzieję, że po prostu go spotkam już na zewnątrz niedługo. No, ten młodziutki gołąbeczek, mogę go w końcu pokazać. Już y, ćwiczy, fruwa. Już jest taki y, fajny. Nie musi siedzieć w dziurze gdzieś tam, nie, nie, nie potrzeba się martwić. Jak coś to ucieknie, walnie ze skrzydła. No jest młodziutki, młodziutki, ale tu jeszcze y, jego rodzice są, bo tutaj jak weszłam, to była jego mama. <laughs> Tak. Zaraz dostanie ziareczka i super. I się wychował, biedny. No i młodziutki gołąbeczek sobie radzi. O, tutaj mama czy tata. Fruwa. I tutaj przyniosłam ziareczka gołąbkom, ale one jeszcze póki co, on się tam trzyma z daleka. Może jeszcze go rodzice karmią, no nie wiem. Ale jest białasek. Jakoś dał radę. Rodzice dzielnie karmili. Trochę dostawały tutaj gołąbki ode mnie wody. O, jedzonka i się udało. Taki przyszedł na świat białasek. Narzucany jest chlebka, więc ten młodziczek, młody gołąbuś, to on się uczy póki co jak chlebek się je. O, z chlebka się uczy pozyskiwać jedzonko. Tutaj gołąbki jedzą. Jest też ten białasek. Tam postaram się dalej rzucić te ziarka, żeby on się uczył. Mi się wydaje, że strafi z tego, no to też go rodzice będą uczyli. Ale... O, wleciał do góry. Spłoszył się, ale, ale leci, leci. O, może teraz, może teraz pozbiera. O, teraz już chyba zbiera. Tak, teraz już, o, jak dzielnie. No ja mu przynosiłam, to mu tam ziareczka wsypywałam. To on wie, co to jest ziarno. No, super.
Super, a? <laughs> Bierze i wypluwa. Yy, takie różne właśnie wzięłam. Specjalnie dla malucha, ale w przewadze tutaj jest kukurydza i pszenica. No taki jeszcze jest niepewny, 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 ale, ale się oswoi z tym tematem, że to tutaj są ziareczka. Jak coś. O, dobra. O, już teraz jak już wyszedł tu z, tej, z tego pomieszczenia, z tej pergoli, to już powinien sobie radzić. Już powinien sobie radzić. O, spłoszyły się gołąbki, siedzą u góry, a ten młody gołąbeczek ma dobrą podstawę, bo tutaj dawałam ziareczka. Rodzice na pewno go zawsze nakarmili. On też miał w, ko-, w kartoniku ziareczka. A ten białasek tutaj jest, o jaki to bołek wypełniony. Pojedzą ziarno i jest też ten młodziutki gołąbek. No jednego ten chlebek tam więcej interesuje, ale jak chlebka nie będzie, będą tylko ziarka, to będzie sobie jadł ziarka. Chlebkiem się szybko nasyci, są minerały, nie jest źle. Jest ten maluszek. O. No może to jest jedno z rodziców, bo jedno to jest takie, takie jak on, taki, taka, taki, taki biały gołąbek. Długo, długo nie schodził, ale w końcu się zdecydował. Ten mały dziubulek sobie radzi. Wykluty w pergoli z jajeczka. No jedno jajeczko powiedzmy, że nie przetrwało, ale drugie. Tu był pilnowany w pergoli, był napis, że jest gniazdko. I gołąbeczek się wykluł, taka, taka ślicznotka i sobie radzi. Ładnie zbiera ziareczka. Jak był tak, taki malutki jeszcze pisklaczek. No cały czas tu nosiłam mu ziarka. Wspomagałam tam jego i jego rodziców. I tutaj pan, który sprząta, też, też pomagał. I taki dzielny, dzielny maluszek wyrósł. Młodzieniec, no. Dzielny młodzieniec, można powiedzieć. Teraz tu przyniosłam różne ziareczka. Jest pszenica też, ale są jeszcze różne takie. No i tutaj jest białasek gołąbeczek, ten taki duży, ozdobny. Jest parę gołąbków z moją, z moim znacznikiem białym. O, tak jakby chociażby tamten.